For the Nazis, the Hindenburg was a massive symbol of power.
It burst into flames. Get it, Charlie. Get it, Charlie. It's fire and it's crashing. It's crashing terrible. Oh, my. Get out of the way, please.
After the accident, there were many, many theories espoused. Sabotage scenarios include somebody firing a gun with an incendiary bullet.
Kiedyś były widziane praktycznie wszędzie. Masywne, olbrzymie, żelazne konstrukcje, które jakimś cudem latały i zabierały ze sobą naprawdę masę ludzi. Czy zastanawiał Cię może fakt, gdzie zniknęły wszystkie sterowce? 3 maja 1937 roku, okolice godziny 20. Sterowiec Hindenburg startuje z Frankfurtu w Niemczech i leci na drugą stronę Oceanu Atlantyckiego do New Jersey w Ameryce. Przewozi około 97 ludzi, 36 pasażerów i 61 członków załogi. I teraz tak naprawdę sterowiec przepłynął Atlantyk. Naprawdę. Hindenburg był sterowcem. Największym na świecie. Miał około 245 metrów długości. Porównaj to sobie z teraźniejszym nam samolotem Boeingiem 747. Boeing ma ledwie 72 metry długości. Titanic, będący kiedyś największym statkiem świata, był niewiele większy. To w sumie dlatego Hindenburga nazywano królową niebios i dumą, muszę to powiedzieć w tym filmie, nazistowskich Niemiec. Widok ze sterowca Hindenburg był niesamowity. Ludzie wiedli wszelkie luksusy, będąc na tym statku. I to tego typu luksusy, że siedzisz i mówisz sobie, o wow. Jeszcze większe wow możesz zrobić, kiedy dowiadujesz się, że ludzie mieli osobne pokoje do spania, jadalnię, w której mogli wspólnie zjeść, oddzielny salon z fortepianem oraz także czytelnię. No, zawrotnie jak na tamte czasy. No, zawrotna była również cena, co na obecne czasy daje jakieś plus minus. Przyznaj, że dość sporo i luksus dla bogaczy. Wtedy też również to był luksus dla bogaczy. 6 maja 1937 roku, po trzydniowej podróży, Hindenburg dociera do miejsca docelowego. Do Ameryki oddalonej o tysiące kilometrów. Musi wylądować na stacji lotniczej marynarki wojennej w Lakehurst w New Jersey. Zaczyna powoli opadać. Była godzina 19. Podczas lądowania ludzie trzymają się lin, które tamci spuścili. Pogoda, no, bardzo mocno średnia. Hindenburg miał inny sposób lądowania niż współcześnie nam się to wiedzie i myśli w ogóle. Wiele osób zbierało się wokół, aby zobaczyć, jak statek ląduje i pomóc przy lądowaniu swoją drogą. Był to w zasadzie moment historyczny. Na tyle historyczny, że było tam kilku kamerzystów. Tak więc tego dnia lądowanie Hindenburga było filmowane. Warunki pogodowe niesprzyjające. Niebo było zasnute chmurami i wiał bardzo, bardzo silny wiatr. Kapitan wykonał ostry skręt, aby ustawić sterowiec zgodnie z kierunkiem wiatru. Załoga na ziemi rzuciła się do chwytania za liny, które tamci spuścili. Sterowiec miał już lądować, gdy nagle rozległ się głośny W mgnieniu oka sterowiec stanął w płomieniach. Rozbił się w ciągu zaledwie 34 sekund, a cały potem uległ zniszczeniu w pożarze. Nic się nie ostało.
The actual crash of the Hindenburg, an airship destroyed in less than half a minute, seared and scorched skeleton of what was once a mighty airship.
Katastrofa Hindenburga wstrząsnęła światem. Jaki był powód tej katastrofy? Eksperci i badacze próbują znaleźć odpowiedzi. Zaprezentowano więc trzy główne teorie. Pierwsza głosiła, że sterowiec ten był celem sabotażu. Była to część niebezpiecznego planu zniszczenia dumy nazistowskich Niemiec. Niektórzy wierzyli, że jakiś działacz antyhitlerowski albo z innego kraju ukrył bombę w sterowcu Hindenburga. Dlatego nastąpiła eksplozja. Niektórzy wierzyli, że sam Adolf, tak ten Adolf, wysadził sterowiec Hindenburg. Ludzie Adolfa podłożyli w nim bombę, by wysadzić sterowiec ich własnego kraju. Tylko dlaczego? Jest ważna przesłanka. Właścicielem firmy produkującej te sterowce był niejaki Hugo Eckener. Należał do nielicznej grupy osób, które za rządów Adolfa otwarcie wypowiadały się negatywnie na jego temat. Przeciwko niemu i nazistom. A umówmy się, że nie było wówczas łatwo w tamtych czasach mówić coś złego na ten temat. Dlatego z tego powodu w 1933 roku, kiedy partia Adolfa, NSDAP, doszła do władzy, próbował on aresztować Hugo Eckenera, ale wówczas jego aresztowanie zablokował prezydent Niemiec Paul von Hindenburg. Dobrze słyszysz. Ówczesny prezydent Niemiec nazywał się Hindenburg. Można się już domyślić nazwy pochodzenia tego sterowca. 3 lata później, w 1936 roku, kiedy największy sterowiec na świecie był gotowy, nazistowski minister propagandy Józef Goebbels poprosił Eckenera o nazwanie sterowca imieniem Adolfa wiadomo którego. Ten jednak odmówił i nazwał ten sterowiec Hindenburg. Niektórzy twierdzą, że austriacki malarz wysadził ten sterowiec bombą z zazdrości, chcąc zniszczyć reputację Eckenera. Jeszcze wcześniej, gdy sterowiec Hindenburg odbył swój pierwszy lot, rząd Adolfa chciał go wykorzystać do szerzenia swojej propagandy. Zobaczysz, że na wielu zdjęciach tego sterowca są flagi partii, wiadomo jakiej. Mówi się, że Hugo Eckener bardzo rygorystycznie podchodził do standardów bezpieczeństwa. Ale kiedy partia nazistowska przejęła kontrolę nad statkami powietrznymi, postawiła na czele kogo chciała. Ale ich zwolennicy nie byli wystarczająco wykwalifikowani. Często ignorowali standardy bezpieczeństwa, a to przepis na katastrofę. Dlatego też sterowiec Hindenburg, kiedy odbył swój pierwszy lot, prawie się rozbił. Został poważnie uszkodzony. Po tym incydencie między nazistowskim Ministerstwem Propagandy a Eckenerem doszło do ostrych napięć. Jeśli jednak dojdziemy do drugiej z trzech teorii, to jest zupełnie inna.
Odpowiada za nią elektryczność statyczna. Fizyka. Elektryczność statyczna wytwarzana w atmosferze przez sterowiec. Mówi się, że na metalowej ramie Hindenburga zgromadził się bardzo duży ładunek elektryczny. Kiedy nagle pojawiła się iskra, no to wodór w sterowcu nagle się zapalił. I bum. Mówi się, że sterowiec skręcił gwałtownie, co wywołało eksplozję. Następnie pojawia się trzecia teoria, która koncentruje się na uderzeniu pioruna. Jak już mówiłem, pogoda tamtego dnia była okropna. Istnieje teoria, że mógł uderzyć piorun, który spowodował zapalenie się wodoru. Która z tych teorii pasuje Ci najbardziej? Daj znać w komentarzu. Zanim odpowiem Ci ostatecznie na pytanie, która z tych trzech teorii była tą najprawdziwszą, musimy zrozumieć genezę powstania i działania pierwszych sterowców. Czemu je w zasadzie wycofano? Co tam się stało? Dziś latanie stało się bardzo powszechne dzięki samolotom. Ale jeśli cofniemy się o jakieś 500 lat wstecz, ludzie będą mogli tylko marzyć o jako takim lataniu. W XVI wieku ludzie widzieli ptaki latające po niebie. W sumie zawsze widzieli, ale dobra. Byli mega zazdrośni. Pragnęli latania jak nie wiem co. I wiele osób w historii próbowało dokonać tego latania. Pierwszy przykład z brzegu to w 1507 roku Jan Damien zakrył swoje ręce kurzymi piórami i skoczył z dachu zamku w Szkocji. Zaczął machać rękoma jak ptak, w nadziei, że zacznie latać. Niestety, spadł z dachu, połamał się, ale przeżył. I wiecie, co powiedział? Że gdyby użył orlich zamiast kurzych piór, to by na pewno poleciał. Nie był to jedyny wyskokowiec. W historii świata było ich masa. Wiele osób w historii próbowało skoczyć z wysokiego muru albo z jakiejś wieży, czasem przyczepiając sobie pióra. Czasem używano latawców, a czasem balonów. I to właśnie do balonów musimy dojść, żeby przeskoczyć do sterowców. W końcu ludzie zdali sobie sprawę, że są tylko i wyłącznie dwa sposoby, żeby zacząć latać. Pierwszy sposób to stanie się lżejszym od powietrza, jak balon. Albo po drugie, musimy wygenerować tak dużo energii, tak dużą moc, aby móc wznieść się w powietrze. W drugim przypadku nie musimy być lżejsi od powietrza. Wszelkie samoloty, helikoptery, które widzisz teraz na niebie, korzystają z tej drugiej metody. To znaczy tam wchodzi w grę prawo Bernoulliego, zmiana ciśnień itd., itd., ale nie wchodźmy w szczegóły. Generują wystarczającą moc, aby latać w powietrzu. Ale historia sterowców, no tutaj to jest historia tej pierwszej metody. W latach 70. XVIII wieku dwóch braci we Francji, Joseph Michel i Jacques Etienne Montgolfier, chyba tak to się czyta, no byli cholernie kreatywni i inteligentni. Któregoś dnia zobaczyli, jak ktoś suszy ciuchy, ubrania nad ogniskiem.
Joseph zauważył, że ciepło wytwarzane przez ogień spowodowało, że ubrania zaczęły latać w górę, co podsunęło mu myśl zrobienia tego na większą skalę. Zaczęli od zrobienia małego, cienkiego drewnianego pudełka i przykryli je materiałem. Do pudełka włożyli zmiętą kartkę papieru i podpalili. Zauważyli, że po rozpaleniu ognia pudełko zaczęło latać. Natychmiast zapragnęli stworzyć większy model tego pudełka. 14 grudnia 1782 roku odbył się pierwszy próbny lot pełnowymiarowego modelu. Podpalili wełnę i siano. Wytworzona siła nośna była tak duża, że stracili kontrolę nad skrzynią. Ale leciała dość daleko, przez 2 kilometry. W następnym roku, 1783, zorganizowali publiczną demonstrację w obecności króla Francji, króla Ludwika, w jego pałacu w Wersalu. Podczas tej demonstracji włożyli kaczkę i kurę do tego pudełka, by zademonstrować, że zwierzęta i potencjalnie też ludzie mogą bezpiecznie tym latać. Kiedy król to zauważył, był mega zadowolony. W ten sposób otrzymali pozwolenie na testowanie tego wszystkiego na ludziach. Chociaż nie wiem, czy to testem można nazwać. No ale w skrócie tak ziomeczkowie wynaleźli balon. Balon na ogrzewane powietrze. W latach 50. XIX wieku w małym miasteczku w Niemczech mały chłopiec o imieniu, teraz uwaga, będzie, bo oni tam tytułowanie mają sporą, Ferdynand Adolf Heinrich August Graf von Zeppelin się urodził. Ten chłopiec pojechał do Ameryki. Tam działał podczas wojny secesyjnej i widział tam, jak armia Unii wykorzystuje balony. Jego zainteresowanie balonami wzrosło, a gdy w 1874 roku piął się po szczeblach kariery w armii, chłopiec, wtedy w zasadzie już chyba chłop, zapisał w swoim kajeciku, pamiętniku ideę statku powietrznego, sterowca. W tym momencie historii balony były już całkiem zaawansowane technologicznie. Na balonach instalowano silniki, aby można było je skierować w pożądanym kierunku. Niektóre balony wykorzystywały silniki parowe, niektóre elektryczne, więc było wesoło. A propos elektryczności, ostatnio dostałem biurko elektryczne od patrona dzisiejszego odcinka, FlexiSpot, i naprawdę ja nie wiedziałem, że biurko elektryczne potrafi tak uratować 4 litery. Jeżeli siedzisz po kilka godzin dziennie przed komputerem, tak jak ja, montując te filmy, robiąc grafiki, robiąc research do odcinku, czy nawet czasami grając, umówmy się, to czasami zmiana pozycji no potrafi być czymś, co uratuje twój kręgosłup i możliwe, że twoją postawę na najbliższe lata. Macie możliwość regulacji biurka na naprawdę, <laughs> o, to jest gigantyczna regulacja, sami widzicie zresztą na przebitkach. Możecie sobie ustawić system pamięci, żeby biurko zapamiętało wasze ustawienia. Ja tak mam. Jest jeszcze dodatkowo USB, dzięki któremu możecie sobie podładować co tamkolwiek chcecie. Telefon, słuchawki, to wszystko praktycznie. Możecie sobie również dzięki ofercie FlexiSpot załatwić cable management, żeby się nie uwijać. Ja nienawidzę tych kabli, które tam stoją za mną, ale nie potrafię ich związywać. Dajcie spokój.
Jestem fleją po prostu. Albo ewentualnie na stronie FlexiSpot możecie również sobie kupić takie ramiona do monitorów i szczerze powiedziawszy, ja myślałem, że to jest jakiś gówniany badziew, ale jeżeli już masz te ramiona, co nie, to zauważasz, ile miejsca na biurku nagle ci zostaje, ile masz ekstra miejsca na biurku na, nie wiem, na jakieś dokumenty czy na cokolwiek innego. Warte przemyślenia. No, moim zdaniem teraz to stanowisko wygląda przekozacko. No, moje plecy mi dziękują, bo korzystam codziennie z tego biurka. Sami zresztą widzieliście na innych odcinkach i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę to jest kawał biurka i przede wszystkim moje plecy mi dziękują. Jeżeli pracujecie po kilka godzin dziennie przy komputerze, to mogę Ci powiedzieć, że nie zawiedziesz się na tego typu biurku regulowanym. Plecy Ci podziękują za to. A jeżeli Ty również chciałbyś takie biurko jak ja i ewentualnie takie, wiecie, ramiona do komputerów, czy ewentualnie to do cable managementu, to zostawiam wszystko w pierwszym linku w opisie i ewentualnie w przypiętym komentarzu. A co również ważne, FlexiSpot ma teraz specjalną ofertę na Black Friday i no ogólnie święta, co nie? Uważam, że naprawdę warto. W 1891 roku Zeppelin odszedł w wieku 52 lat z wojska i całkowicie skupił się na rozwoju sterowców. Podstawowy pomysł był taki, że w balonie znajduje się tylko jeden worek gazowy, ale gdybyśmy użyli wielu worków i w jakiś sposób to poskładali, konstrukcja stałaby się sztywniejsza. Wówczas można byłoby stworzyć silny i solidny sterowiec, samolot. Zeppelin współpracował z zespołem inżynierów, aby udoskonalić swój pomysł. Wykonał ramę aluminiową. W 1891 roku otrzymał pewną sumę od inwestorów, dzięki której skonstruował swój pierwszy sterowiec. Nazywał się LZ-1. 1. Ale ze względu na nazwisko Zeppelina często sterowce nazywamy Zeppelinami. Jednak podczas historii pierwszych LZ-ek Zeppelina, no historia była dość wyboista i usłana, no nie kwiatkami. Dlaczego? Zeppeliny wykorzystywały wodór. W Ameryce używano helu. Różnica pomiędzy tymi dwoma gazami jest wielka, ogromna. Wodór może się łatwo zapalić. Hel jest gazem raczej obojętnym, niełatwo się zapala. Choć koncepcja jest taka sama. Obydwa gazy są lżejsze od powietrza. Pomagają sterowcowi latać w powietrzu. No ale dobra, 2 lipca roku 1900 LZ-1 wykonał pomyślnie swój pierwszy lot. Utrzymał się w powietrzu przez 20 minut, ale podczas lądowania doznał wielkich uszkodzeń. Zeppelin zaczął go naprawiać, ale z powodu braku funduszy zastawił majątek swojej żony. Ja pierdzielę, ja bym tak nie ryzykował. Pod pożyczkę, aby dostać jeszcze więcej pieniędzy. Następnie w roku 1905 ukończył LZ-2, jednak zanim zaczął latać, część sterująca odłamała się i w związku z tym nigdy nie poleciał. Naprawa trwała kolejny rok. W 1906 roku ponownie poddaje go testom, ale ujawniono kolejną wadę. Z powodu silnego wiatru utracono kontrolę nad sterowcem. Pozostałe wtedy części wykorzystał do zbudowania LZ-3. Chciał udowodnić wojsku, że potrafi z sukcesem zbudować latający sterowiec. Wojsko wymagało, aby utrzymanie się w powietrzu trwało minimum 24 godziny. Musiał przejść także test wytrzymałości, ale sterowiec zawiódł. Aby przejść ostateczny test, stworzył LZ-4. Jednak pewnej nocy po silnej burzy LZ-4 został całkowicie zniszczony. Historia Zeppelina jest dobrym przykładem tego, że w biznesie nie należy się poddawać. Zwycięzcy nigdy nie rezygnują, rezygnujący nigdy nie zwyciężają. To dość proste i takie obvious w sumie. Powinienem być coachem. Nie no, nie, never mind. Często nie widać w historiach zwycięzców tego procesu. Zawsze widzi się ostateczny wynik. Mniej więcej w tym samym czasie, w 1903 roku, bracia Wright konstruują swój pierwszy ala samolot i zaliczają pierwszy udany nim lot samolotem. Po wielu próbach Zeppelin w końcu zaczął zyskiwać rozgłos. Ludzie zaczęli zauważać, jak bardzo starał się budować sterowce. Dostał kolejne inwestycje i założył firmę. Dokonał ulepszeń w LZ-3 i skutecznie w 1908 roku przeprowadzono loty kontrolne. Pomimo złej pogody, te loty testowe zakończyły się sukcesem. LZ-3 został oficjalnie przyjęty przez rząd, a Zeppelin stał się bardzo sławny. W ciągu następnych lat Zeppelin dokonał bardzo wielu ulepszeń, ale zmarł w 1917 roku. Po zakończeniu I wojny światowej w 1918 i podpisaniu traktatu wersalskiego orzeczono, że, cytuję, Niemcom nie wolno dłużej utrzymywać samolotów wojskowych. Znaczy, no nie cytuję, no ale wiecie, o co chodzi. Do tej pory sterowce były wykorzystywane głównie jako siła wojskowa, ale tutaj wpada doktor Hugo Eckener, czy Eckener. Tutaj wpada doktor Hugo Eckener. Po śmierci Zeppelina przejął on firmę i jako pierwszy zdał sobie sprawę, że sterowców nie trzeba wykorzystywać tylko wojennie, można również komercyjnie. Następnie w 1926 roku LZ-126 odbywa swój pierwszy komercyjny lot. Za sterami tego sterowca stoi nie kto inny jak dr Hugo Eckener. Podróż licząca niemal 8000 km. Pokonano ją w 80 godzin. Kiedy ten sterowiec wylądował w Ameryce, o Jezus Maria, co to było za świnto! Ludzie nazywali ten sterowiec aniołem pokoju. Eckener w końcu opracował model LZ-127 w 1928 roku. Jednak nie było one przeznaczone do użytku na długo. Jak już mówiłem, partia NSDAP doszła do władzy w 1933. Eckener był jedną z osób, która publicznie nie lubiła za bardzo akwarelisty. Jeśli cofniemy się teraz do czasów po katastrofie Hindenburga, po kilkudziesięcioletnim śledztwie ustalono, że ani Adolf, ani NSDAP nie odegrali żadnej roli w katastrofie. Największą przyczyną tej katastrofy był wyciek wodoru i eksplozja spowodowana elektrycznością statyczną, elektrostatyka, a raczej elektryzowanie ciał. I niestety ta katastrofa rujnuje reputację wszystkich sterowców. Ludzie zdają sobie sprawę, jak łatwo może się wodór zapalić. Podróżowanie sterowcami staje się mega niebezpieczne. Chociaż w tamtym czasie również używano helu, więc może to tak do końca nie jest. Problem jednak polegał na tym, że dostawy helu były ograniczone.
A w zasadzie ograniczały się głównie do Ameryki. Ameryka wydała zakaz eksportu helu. Z drugiej strony w latach 40. XX wieku reputacja sterowców totalnie podupadała. Ludzie bali się w nich podróżować. Z kolejnej strony samoloty przejęły rynek. Zaczęły się udoskonalać, wypierając powoli sterowce. Szybkość, niezawodność i koszty operacyjne samolotów pasażerskich szybko sprawiły, że szybko się poprawiły i sprawiły, że sterowce stały się, odeszły do lamusa po prostu. Prędkość sterowców również była niewielka, do 100 km na godzinę, a taki samolot 700, 800, 1000 km na godzinę, luźno. Dodatkowo to zdobycie helu było trudne, no a wodór wiecie przez co odpadał. Przy złej pogodzie sterowce również były bardziej podatne na różnego rodzaju ataki. I to w sumie dlatego nasze pokolenie już praktycznie tych sterowców nie widzi, ani nimi nie lata. Bardzo szkoda, bo podobno robiły wrażenie nie z tej ziemi podczas lotu. Wiesz, lecisz powoli przy relatywnie małej wysokości i przy tak dużych oknach, no zapiera dech w piersiach. Ale czy na pewno sterowce zniknęły? Dobra wiadomość jest taka, że w nadchodzących latach sterowce mogą wrócić. W 2017 roku brytyjska firma Hybrid Air Vehicles przeprowadziła lot testowy swojego gigantycznego sterowca Airlander 10, znanego jako największy sterowiec na świecie. Dziś zdobycie helu w postaci gazowej nie jest takie trudne, jak było kiedyś, dlatego jest znacznie bezpieczniejsze. Ponadto ze względu na zmiany klimatyczne rosną obawy dotyczące gazów cieplarnianych. Sterowce w porównaniu z samolotami emitują 10 razy mniej dwutlenku węgla. Zmniejszają się także koszty paliwa i latają bezgłośnie, praktycznie bez hałasu. I ta firma szacuje, że po 2030 roku rozpoczną loty komercyjne na swoich sterowcach. Jak to będzie? Czas to zweryfikuje. Dla widoków z takiego sterowca myślę, że będzie warto. Mieliśmy już dziurę ozonową, trójkąt bermudzki, teraz sterowce. O czym w tego typu serii chciałbyś również usłyszeć? O piratach? A może o czymś innym? Daj znać w komentarzu i do poniedziałku.